Cierpienia młodego gracza. W sensie nazwa randomowo? A no jest, coś takiego. A co, już nie, gra, już nie gracie w Torchlighta? No, myślałem, że gramy, póki mi nie napisał, że woli grać z wami w GTA ale to, to że rozwoli z nami zagrać w GTA, to nie znaczy, że Twitch już nie będzie grał. Ale z każdą grą jest tak samo grę, on tylko jedną chce sobie zagrać, coś innego, i już nigdy do tej gry nie wracamy. Ten żal był on w głowie. Tak, bo Nirvana na znaczy Forius razem z Bujokiem to byli kompleks i cały momencie. Słam. Mama się mnie pyta, że chce z nimi w piątek iść na 17.30 na premierę filmu Barbie. Pójdę z wami, ale ja już sobie zaklepałem bilet. Też na 17.30. Co? No, no, no. No ja będę jeszcze wcześniej, bo wcześniej idę na Oppenheimera, a potem idę na Barbie. No, Oppenheimer tak się kończy, że jak wyjdę, to na Barbie będę musiał iść od razu. Nirwana z tym. Z Bujokiem. Kumple od dawna chyba tak z sentymentu chcieli sobie grać w różne gry ze sobą. I im się, wiesz, z Bujokowi się znudziło, a potem. O, pograjmy w to razem, nie? I też im się znudziło i po prostu to tak. E, pamiętam, że mi Nirwana narzekał, że po prostu. Już miał dosyć, nie? Grasz już w tą grę, już, już chcesz jakby pograć w tą grę, no bo nie, nie mieli szukali jakiejś fajnej gry, nie? Do pogrania. E, no ale Bujokowi się nudziła każda gra po po jednej sesji. Ja nie wiedziałem Nirvana, że to tak ciężko masz, myślałem, żeby się dobrze bawić. No bo... no bo... No bo sobie, że ci marudzi nad uchem przez dwa tygodnie, weź sobie kup to. No weź, k***a, 10 zł na G2, co ci zależy? Weź sobie to, k***a. Ktoś ten, żalić, k***a. Znaczy, słuchaj, nie... Chcesz Paweł, to ja zrobię z nim porządek. Jeszcze, żeby on tak, wiesz, powiedział, wiesz, słuchaj, kup sobie Żeby się starał chociaż. Nie, on ci pisze sms SMSów, dzwoni do ciebie, codziennie citruję bułę, kurwa. A potem też sam samouczek i w sumie to nie jest takie fajne. Piszę, zobaczę jak się tak da, chociaż skończyła, nie? A jeszcze, jeszcze pierwszy super, bo to wiesz, że robimy drugi świat, później setny level, nie wiesz, że te sprawy, kurwa, wiesz, na 30 się skończyło. No może go nam jest Wiesz, już. w ogóle to, że Bujok kupił to GTA, to już się Szok, nie? No, też powinien, on je kupił jednak? No kupił ja A? przecież, Uu, ja już, przecież nie grałby z nami tak to. To już poważne kroki. Przecież jak już kupił to znaczy, że chyba będzie grał. To się jest nie halo nierwane. ja myślę, że to może być koniec. <grystanie> <grystanie> Dawajcie w tego lola, no ja tu już jestem, ale nie ogarniam. Ale w jakiego lola przecież mieliśmy grać w GTA? No mieliśmy zagrać sobie jedną prawidłową grę. Środ... Ale to było 40 minut temu, umawialiśmy się na, za... na 23.30, że gramy w GTA, jest 23.20. Sorry, Nirwana. Te emotki tutaj, nie? Tutaj to jeszcze spoko, ale potem to już był taki rozsąd, że na przykład nie, nie było widać niku czyjegoś, bo miał tyle orderów. Aż wiesz, gram w tą grę, gram w tą grę. Potem jeszcze zaczęły dochodzić jakieś emotki z tych EM-ów, że ktoś tam zasłynął z bycia jakimś debilem i miał potem order debila. Tak się to mnożyło, że potem nawet jakieś kłótnie o to były, nie? W ogóle. Im, Im więcej czasu było, tym więcej kłótni było, jakieś głupoty. I jeszcze to forum to podsycało, bo to, no kurde, no Polaki, nie? Lubią się kłócić, nie? Adrenalinka, te sprawy, jak się widziało na forum jakichś wiadomości, jakieś kłótnie, no to bardzo łatwo było się zaangażować w to, no, yy, objąć jakąś stronę. Tak z perspektywy czasu, to patrz, jak sobie pomyślisz o tych kłótniach, no to na zasadzie, no ogólno kłótnie, nie? Jakby niepotrzebne nie zupełnie, podajcie sobie ręce, albo nie spotykajcie się i tyle, ale, w sensie, bo ktoś się nie lubił. Ale dochodziło do takich sytuacji, że ktoś musiał sobie rzucać kłody pod nogi i ktoś kogoś musiał wkurzać. Ej, dobra, no to i to wszystko to jasne, to to Rozumiesz? No bo... Ty, ja idę na dół.

Czilka i kleju. Kierka. No to się to. Odwróciłeś no, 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 ją, bo no, nie jest facetem? <laughs> <laughs> ale ty się pojechała i teraz inni mają mniej respektu do mnie. Nie? <laughs> tak zawsze mieliśmy nie ale ja tak O, o kleju. Czy dysrespektujesz, naszego Klanowicza? Tak jest. Równego, tak, no? Na? na całej linii długości. To pomyślcie sobie, ile rzeczy było nie nagranych, nie? Przez nikogo. Albo ile było nienagranych spin prawdziwych między ludźmi. Albo jakichś momentów, gdzie się nudziliśmy. Przez to potem ludzie sobie myśleli, jacyś tam tacy bardziej nieogarnięci ludzie sobie myśleli, jak chcieli, nie wiem, posiedzieć z nami, pograć i się jakoś dostawali. Nie rozumieli, dlaczego nie mają randomowo na żywo, co nie? Że jakby siedzą z nami na kanale i mamy czelność być normalni i, i śmieszkować sobie tylko raz na jakiś czas. Jak to się dzieje coś śmiesznego, tylko raz na jakiś czas, a nie cały czas z życia, no? Bo chyba, chyba nie było wtedy czegoś takiego jak highlight'y. Chyba ludzie nie rozumieli czegoś takiego jak highlight'y. Ale teraz w tej chwili, teraz w tej chwili, ale są ludzie w ogóle... Ja na przykład nie gram na razie, ja gram No, widzisz, ja coś... To ja bym powitał za pół godziny, za Zbierz ekipę, ale to... Kur... ...pół godziny. Najpierw się umów z ekipą. Najpierw... Mam głos jakiś... Mam taki głos jakbym... Jakbym płakał, albo jakbym... Jakbym był po seksie, albo jakbym... Jakbym spał. No ale taka prawda. się umów z ekipą. Ja jestem gotowy, jak tylko dasz znać. Są trzy wejścia. Płacz, seks albo spanie. I dodatkowe 10 minut, bo ja zajęty jestem. Znajdź ekipę, ustal czas. Ty jesteś chory? Nie, tak. Znaczy ja się pytam, czy ty Czemu? Jak dziwnie brzmisz? Tak, mam... Mam lekko gardło za zawalone. <głosy> <głosy> Najgorzej płakałeś, bo zostałeś w czasie seksu. Nie, turkusowa manga. Co ty pierdolisz, dziewczyno? dziewczyną? mówisz do mnie, słuchaj. Przecież słychać ewidentnie, że tutaj mam inny głos. To nie jest kwestia tego, że byłem wtedy młodszy. Zresztą ten głos się nie, jakoś niespecjalnie różni. Mamy różne barwy głosu, ale. Tutaj mam jakieś kurde takie bardzo zdarte te gardły. O dzięki Furu, teraz na lepiej brzmi, bo, bo moje uczulenie jest lżejsze, nie choruję tak często jak wtedy chorowałem, a jak jarałem to bardzo często musiałem odkas odkasływać, miałem suchość gardła i miałem też gluty, nie co Spr jest sprzeczne, ale mówię wam, często, często po prostu poszukiwałem, bo musiałem, może to był taki tik nerwowy, ale wiem, że to też było przez jaranie, a aktualnie od bardzo dawna. No, czasem mi się wiesz, od uczulenia, nie? Jak zjem coś, to mi się robią takie gluty w gardle, ale ogólnie jak szykuję. Na no, niby. Tylko manga Mała Julka. Pytanie. Jak to wygląda od bardzo dawna, to będzie miało to związek z tym Litwapiem. Ork. W ogóle byłem bez formy. Bardzo długo. Dopiero jak zacząłem sobie tam ćwiczyć w plenerze, to powiedzmy, że zacząłem jakiś tłuszcz spalać i. Ale nie, wydawało mi się, że jakieś mięśnie sobie robię. Nie? Ale dopiero jak zacząłem chodzić na siłownię i na poważnie ćwiczyć. Czyli powiedzmy te półtora roku temu, nie? Wtedy dopiero poczułem, że w ogóle jakieś mięśnie mi się tam budzą, i wtedy zrozumiałem, że do tamtej pory, to przez całe życie byłem po prostu szkieletem z masą, z tłuszczem. Na tyle, żeby się poruszać, no bo każdy ma mięśnie, żeby się poruszać, no ma tam potrzeba tych mięśni, nie? Ale jakby to było minimum i sobie zdałem sprawę, że. Przez całe życie tak żyłem. W żaden sposób nie zbudowany, nie mięśniowo. Dziwne to było, nie? Tak żyć w nieświadomości. Weźmy, na... Tutaj z Jacusiem, bo jesteśmy parą gejowską, wybieramy sobie ubrania, nie? Mam zakupach. sobie kupuje... Znaczy, ja muszę kupić i Czyli będzie bardzo trudno. Zróbmy to. Let's do this. Jestem ciemny? No, porównaj sobie ze mną. Jest jak zjarany napad. OSu tutaj to wszystko źle wychodziło. No. Wy tam jakiegoś kalucha oglądacie, milionowy odcinek, jakichś bzdetów. Jak tutaj, prawdziwa telenowela leciała, pierwszy odcinek, GTA. O Boże, dobra, wolę, na to nie fakt. Co ty chcesz? No, ja byłem mistrzem kierownicy, Od zawsze manualne zdolności, jeśli chodzi o pojazdy i tak dalej, to zmysł przestrzenny, jak zaparkować i tak dalej, nigdy nie było dla mnie problemem. Lubiłem sobie zrobić trudność, bo tak na trzeźwo to było po prostu banalnie proste. a tak zjarane to podnosiło to poprzeczkę trochę, nie? Z tą muzyką zrobię wszystko. <grym> Okej. Okay. Good work. Zobacz, zobacz. Zobacz, widzisz tą prędkość. Jeszcze zjarany byłem, rozumiesz. Zobacz tą prędkość schodzenia lądowania. No problem. O, koleś wjechał na motocyklu do sklepu i mnie zastrzelił. No to fajnie. Nie wiem, gdzie mnie ka zrespiło. to zres piło. ten Zobaczymy, sam to koleś do wjechał, do wjechał do mnie. Tylko, że ja u fryzjera jestem. <laughs> <laughs> Nawet no, nie wiem, gdzie nie się to no dzieje. fajna kurteczka z korzuszkiem. Pyta. <laughs> to... Nie, yeah, stoi moje auto Coś ty k***a kupiłeś Ej, Jacek! Co? Widzisz? No czekaj na mnie tak, jasne, paliłem. Żarłem też. Czasem jem tak dużo, że mi aż staje w gardle to jedzenie i nie mogłem przełknąć, jakby dosłownie nie mogłem nic powiedzieć, bo przełkałem bardzo długo i bym się zaotławił jakbym coś powiedział. Poza tym, że było ciężko złożyć czasem sensowne zdanie. A, jeszcze jedną ręką sterowałem. Jedną ręką jadłem, a drugą ręką stropałem i jakby... Wymagało wiele wysiłku. Już <noise> inej mnie kosztuje wysiłku <głosy> Przeskakiwanie przystępło. Hej Fajna, to? Mogę wejść? Ale <noise> nie, Ty nie, nie mogę wejść. Eee. Nie uh... ja ja co się please... walczę. Please open. Jacek, please, open No już Przekrałeś na Misty Moju. na z samochód. Świeć! Ja ten... ja... No ja zachowałem powagę ten Devil nie To Ja mam co sam zrobić Nie, no, nie mogę hakować. Może no, ktoś, ktoś zejść hakować? Z Jarusę. Jak to wytłumaczyć? Jak, jak zrozumieć zjaranych ludzi, z Jarusów? Dlaczego oni nie ogarniają? Nie Ogarniają, dlatego, że jak zapalą bagiem na zielę, to jest takie rozproszenie. Masz jakąś, jeśli chodzi o grę, nie? masz jakąś grę i masz na przykład napisane, co masz zrobić. Będąc po bagiennym zielu, jesteś tak rozproszony, że nie, nie, nie czytasz tego. Wywalone masz, to po prostu płyniesz i nie zwracasz na to uwagi. O to chodzi, właśnie, że z Jarusą by się wiele problemów aktualnie tych przez zjaranie rozwiązało, gdyby mogli się na chwilę skupić buty wiążesz? To jest zachowanie, co ty buty wiążesz? Buty wiążę, i hakuję tylko internet. Nie! Ja, no, nie. ja tak przelałem, No i helikoptera nie trafiłem. To jest ta misja, o matko. Tyle razy powtarzaliśmy tę misję, a się tyle rzeczy po drodze może zepsuć. Co ty robisz cały czas? Policja mnie goniła. Trzeba się podać zabić. Stałem się, no to mówię, później znowu się dopiero lili. Ale jest czarno się środku Ale chcesz z góry jechać, czy chcesz jechać przy plaży na autostradę? Z się <noise> nie panikuj <noise> Granie z ludźmi o wiele ciekawsze Mimo że Mimo że no dalej To jest jakby strata czasu Dalej to jest uzależnienie Dalej to jest czas Który możesz spędzić Robiąc coś innego Coś bardziej produktywnego Ale I dalej to jest gra Gdzie po prostu Piksele się poruszają I dalej to jest gra W której jakby, Z której no nic nie masz Jakby tak przekalkulować co nie No ale jednak Z znajomymi Przyjemniej się gra No ale czy to jest dobra Że z kimś jara się Lepiej niż samemu Nie jakby wiecie Co jest no Brutalne porównanie Yeah. Mnie osoby z nienawidzą, bo przecież jak to granie w gry komputerowe jest spoko. No, ostatnio, hm, cóż, zmienia mi się trochę. Nie, nie mam z nikim kontaktu, nie mam. Ile masz lat, Blix? 24? Okej. Okay. Liceum za tobą być może masz studia albo chodzisz do roboty. Jesteś jeszcze w kontakcie ze starymi ekipkami? Może masz ekipki jakieś ak jak aktualnie? Studia, to też są ekipki, starzy znajomi i tak dalej. Maybe, jakbyś miał 30 lat albo 35, to zrozumiesz bardziej. A tak to nie ma sensu tłumaczyć tego po prostu. No. Czas leczy rany jednak, nie? I się człowiek dystansuje do wszystkiego. Na pewno oni zmądrzyli tak samo, jak ja zmądrzałem. I nawet jakby jakieś zadry, to myślę, że człowiek. Dochodzi do wniosku, że to były głupie rzeczy. Ale chodzi też o to, że człowiek, rozpo... nie wiem, odnajduje siebie, nie? I stwierdza, że nawet jak nie ma z kimś problemu, to nie, myśli sobie o kimś i stwierdza, że nie jest to osoba, z którą ma po drodze, z którą, nie wiem, chce sobie grać w gry, czy se gadać po prostu, no bo jakby to też poznajesz nowe osoby i tą przeszłość, no, no trzeba zamykać, nie? Jakby to jest normalne. Każdy zamyka jakąś przeszłość. Nic nie trwa wiecznie, wszystko jest płynne, nie? Nawet jak miałem z kimś cały czas dobre relacje, no to dochodzi do czegoś takiego, że ta osoba ma swoje życie, ma swoich znajomych. No ja się nie będę wpier... Po prostu w życie tej osoby, żeby odnowić kontakt, tak samo druga strona, tak myśli. To może jest trochę na siłę, tak? Życie płynie dalej i jakby każdy jest gdzieś tam w swoim miejscu, z jakimiś ludźmi, którzy metaforycznie dzielą teraz z nimi życie. No i tyle, nie? Wszystko się kończy. Dwie osoby były, takie dwóch kompli, takich miałem właśnie z tamtych czasów. Zabolało mnie to, że ja przynajmniej tak mi się wydawało, nie wiem jak było naprawdę, bo to nie jest subiektywne. Ale wydawało mi się, że się zale... że się starałem o tą relację. Odzywałem się i zależało mi na na tym, żeby relacje podtrzymać, a na przykład nie widziałem tego samego z drugiej strony, mimo że mi się wydawało, że jesteśmy całkiem dobrymi kumplami. Kiedy zauważyłem, że z drugiej strony tej inicjatywy nie ma prawie wcale, no to było to bolesne, ale też trzeba było sobie powiedzieć, że no jakby gdzieś musisz mieć ten honor. No trudno, jak cię nie chcą, no to się nie bierzesz wpierać na siłę. Nie? Były osoby, gdzie to było przykre. Że się z kimś skończyła relacja w tak banalny, głupi sposób, a inne osoby, no to po prostu była kwestia akceptacji, że jakby, no, no, życia. Nie? Ile można siedzieć i grać w grę, nie? zwłaszcza w tym samym towarzystwie? Jakaś dupa dochodzi do życia, to jakieś dziecko dojdzie do życia, tutaj jakiś, nie wiem, ślub, jakby jest mnóstwo opcji, nie? Dobry komentarz, Kat. Wiele relacji kończy się w głupi sposób, inaczej nie bylibyśmy w stanie nauczyć się z nich nic, jak się szanować i tak dalej. Lecimy jak głąby i. Dzień dobry, no, lecicie i macie nas osłaniać Aha, czy, a czym mamy was osłaniać? <grym> nie wiem, bo y, tekstami typu Kresen, Nie martw się, będzie dobrze <grym> Dwie osoby biegały po statku Strzelały do przeciwników Do botów A dwie osoby latały w helikopterze Osłaniały, strzelały Mnóstwo rzeczy do popsucia A jak ty o, ty możemy siadłyś, strzelać? Ty źle, ty, źle siadłyś, ty idioto Kto nie pilnuje? O, dobrze, że nie ja, to nie ja jestem idiotą, a! I ty masz tam karabin taki kurz, Nie masz tego karabinu O, siema Kaca, dzięki za wspieraka. Ja Ma... Masz jakiś karabin czy nie? Aha Ty tak się strzelasz z... z siedzenia jakimś pistoracikiem To tak. się niebiście Akurat kur... nie, jesteśmy kur nad miejscem, gdzie mamy do bil... Ale czemu wy? Ara. Zaj**ać się kudy. Ej! Panie pilocie! <gulity> w ogóle RNG w tej scenie było perfekcyjne A <gulity> to, co? Helikopter! Helikopter mnie zabił k**a ty! Spadł koło no. mnie! memy różne po drodze powstawały. No tak, ta, tak to jest. Żyjesz sobie, łapiesz jakiś mem i po prostu to przesiąkasz tym i potem to wrzucasz do swoich filmów. Normalne, całkiem naturalne. Wszyscy ludzie tak robią w pewien sposób, metaforycznie, ze wszystkim, ale też z ludźmi na przykład. Nie? Za, za dużo tego miałem, co, o czym mówiłem dzisiaj, że bardzo długo nie, nie byłem z sobą, cokolwiek to znaczy. Nie? W gimnazjum bardzo wzorowałem się na kumplu nawet nie wiedząc o tym. Dzięki, Hogrid, ja ciebie też. Wzorowałem się w gimnazjum bardzo na kumplu, śmiałem się tak jak on, śmiałem się z tych samych rzeczy, co on. Nie, że go kopiowałem, tylko robiłem to nieświadomie, ponieważ sam nie wiedziałem, kim jestem i po prostu po drodze naśladowałem innych ludzi. Tych ludzi, których poznałem, to ich naśladowałem I bardzo długo tak miałem, że po prostu stawałem się taki, jak ludzie, z którymi przebywałem. Ktoś powie, że to jest normalne, jasne, do pewnego stopnia to jest normalne, ale nigdy się za bardzo nie określiłem, jaki jestem, więc nie mogłem wpływu innych ludzi doczepić do siebie, po prostu byłem innymi ludźmi. Długo po czasie się ogarnąłem, że w sumie nie wiem, kim jestem, nie? Był taki moment, że się bałem samotności, bałem się momentu, kiedy bym został sam, a kiedy faktycznie zostałem sam, to się okazało, że tak naprawdę od dawna tego potrzebowałem, bo jak zostałem sam i po jakimś czasie zeszedł zesz ze mnie wpływ innych ludzi, to wtedy miałem dopiero okazję nauczyć się tego, jaki jestem, nie? Bez wpływu innych ludzi, jaki chcę być i tak dalej. Potem się okazało, że samotność wcale nie jest taka zła, że nawet się w tym odnajduję i mogę to połączyć z innymi rzeczami. Także to tyle, dzięki, dzięki, że wpadliście. Fajnie było i do jutra.